W dzisiejszym odcinku chciałem zaprezentować Wam rotacyjny niwelator laserowy NL610 polskiej marki Nivel System. Model oferowany jest z widzialną wiązką lasera i wewnątrz budynku może być stosowany bez czujnika laserowego. Wiązka laserowa rysuje na ścianie linie referencyjne dla prac konstrukcyjnych. Na rynku model oferowany jest w dwóch opcjach: z czerwoną wiązką lasera i z zieloną wiązką lasera. Warto tu wspomnieć, że wiązka zielona jest 4 razy lepiej widzialna niż wiązka czerwona i sprawdzi się dużo lepiej w pomieszczeniach jasnych, nasłonecznionych, gdzie czerwona wiązka lasera może być już słabo widoczna. W przypadku prac ziemnych, drogowych z pewnością skorzystamy z funkcji spadków. Model 610 wyposażony został w cyfrowy moduł pochylania płaszczyzny i umożliwia pochylanie jej w dwóch osiach w zakresie do 10% każda. Wprowadzanie spadków jest szybkie i proste za pośrednictwem czytelnego wyświetlacza LCD. Kierunek pochylania płaszczyzny określają strzałki na górnej części niwelatora laserowego. Tam także znajduje się specjalny celownik do wpasowania lasera w oś spadku. Niwelator NL610 należy do jednych z najdokładniejszych instrumentów pomiarowych na rynku. Umożliwia niwelację z milimetrową dokładnością. Niwelacja terenu odbywa się za pośrednictwem łaty i czujnika laserowego i jest wykonywana jednoosobowo. Nie wymagamy do tego dodawania, odejmowania czy szacowania. Różnica wysokości odczytywana jest w milimetrach. Zarządzanie funkcjami jest proste i nie wymaga posiadania specjalnych kwalifikacji. Odbywa się za pośrednictwem czytelnego panelu sterowania. Na tym panelu znajdziemy także podświetlany wyświetlacz LCD. Włączanie i wyłączanie sprzętu, zmiana prędkości obrotów głowicy, funkcja szczególnie ważna i przydatna w przypadku prac wielkopowierzchniowych czy przy współpracy z systemem sterowania maszyn, gdzie prędkości te wymagane to 600 obrotów na minutę.
Do dyspozycji mamy także funkcję tilt. Specjalny czujnik zabezpiecza pracę lasera w przypadku, gdy zmieni się jego wysokość, na przykład podczas pracy na grząskim terenie. Gdy laser w czasie pracy zmieni swoje położenie, jest zagrożenie, że zmieni się także płaszczyzna referencyjna, co w konsekwencji spowoduje niezgodność z projektem. Funkcja tilt rozpozna taki przypadek i zablokuje wirowanie wiązki lasera. W przypadku pracy na zadanym odcinku warto skorzystać z funkcji skanowania, która to zawęża wyświetlanie wiązki laserowej w wymaganym zakresie pracy. Funkcja przydatna także na budowie, gdzie pracuje kilka niwelatorów laserowych, jest zagrożenie nakładania się wiązek laserowych. W przypadku pracy z wiązką pionową niwelator także spoziomuje się automatycznie. Do tego służy drugi kompensator. Precyzyjne ustawienie wiązki pionowej dokonywane jest za pośrednictwem przycisku plus minus. Warto wspomnieć, że sprzęt wyposażony został w specjalny adapter do ustawienia go na statywie. Dodatkowo sprzęt posiada pionownik laserowy, linia laserowa do dołu i do góry, dzięki czemu precyzyjnie przeniesiemy punkt z podłogi na sufit, czy precyzyjnie ustawi pionową płaszczyznę lasera prostopadle do ściany. W przypadku, gdy sprzęt pracuje na budowie w sąsiedztwie z ciężkim sprzętem, tak jak na przykład walec z wibrem, lub gdy na budowie wieje silny wiatr, kompensator może reagować zbyt często, wyłączając i ponownie ustawiając laser. Może to być uciążliwe, dlatego też użytkownik ma możliwość wyłączenia kompensatora, co w ekstremalnych warunkach zapewni ciągłość pracy. Na wyposażeniu sprzętu znajdziemy cyfrowy czujnik laserowy z uchwytem na łatę. W przypadku tego rodzaju czujnika różnica poziomu prezentowana jest w sposób cyfrowy na wyświetlaczu. Zapewni to szybki odczyt odchyłki od referencji. Sprzęt oferowany jest z bogatym zestawem akcesoriów, które zwiększają jego praktyczne wykorzystanie. Prócz wspomnianego czujnika laserowego znajdziemy tu pilot zdalnego sterowania. Pilot posiada wyświetlacz LCD, na którym prezentowane są parametry lasera. Znajdziemy tu także akumulator z dodatkowym zasobnikiem na baterie alkaliczne, ładowarkę, tarczki laserowe wspomagające wpasowanie elementu konstrukcji do wiązki laserowej oraz okulary laserowe poprawiające widzialność wiązki laserowej. Całość oferowana jest w praktycznym i poręcznym kufrze, skutecznie zabezpieczającym sprzęt podczas transportu.
Jest to sprzęt pomiarowy dedykowany na budowę, także w terenie, gdzie występują ciężkie warunki. Dlatego też posiada specjalne zabezpieczenia gumowe, obudowy, a sama obudowa jest pyło- i wodoszczelna, potwierdzona wysoką klasą IP56. Sprzęt wyposażony został w dwa elektroniczne kompensatory, zapewniające pracę zarówno z płaszczyzną poziomą, jak i z płaszczyzną pionową. Po włączeniu natychmiast sprzęt dostosowuje się do warunków terenowych, sam spoziomuje się i gotowy jest do pracy. Głowica laserowa generuje punkt laserowy. Po wprowadzeniu głowicy w ruch, wirując, uzyskujemy precyzyjną płaszczyznę laserową, która następnie służy jako referencja do prac niwelacyjnych. Laser omiata teren o średnicy 700 metrów, więc pod kontrolą mamy aż 38 hektarów terenu. Stosując sprzęt Nivel System, korzysta z nowoczesnych technologii pomiarowych. Pracujesz efektywniej, jesteś konkurencyjny na rynku i najważniejsze, masz 100% pewność swoich pomiarów, gdyż sprzęt przed sprzedażą jest sprawdzany i rektyfikowany. Uzyskujesz gotowe narzędzie pomiarowe zapewniające wysoką jakość wykonywanej pracy.